Z tej strony Nathan. Dzisiaj gramy w GTA 5. Właśnie ludzie, jak już to w komentarzach pod filmem proszę was, żebyście pisali mi, co chcecie, żebym robił w GTA 5 lub w Tomb Raiderze, o kurde, zginąłem. No i od nowa musimy jechać do garażu. O właśnie ludzie, dzisiaj chciałem trochę postuntować. Jak chcecie wiedzieć, co chciałbym, żebyście pisali, żebyście chcieli, żebym co ja robił, to tak o, stunty macie do wyboru, modyfikacje samochodów różnych, granie na kodach i tajemnice i ciekawostki. To są wszystkie rzeczy, które możecie ludzie wybrać i dzisiaj wybrałem to pierwsze, czyli stunty. Najlepszym motorkiem na świecie, czyli Hakuchou. Znaczy, no, z czymś podobnym do Hakuchou, bo nie będę ukrywał, że za bardzo się na motorach w GTA 5 nie znam. Dobra, nie będę tutaj cheatował. Poszukam jakiegoś samochodu. O! Dobra, akurat by nas rozjechał, więc już jest nasz. Właśnie, ludzie, jeśli chcecie wiedzieć, czemu jestem tak ubrany. Ja włączyłem GTA i tak był Trevor ubrany. Nie, że ja jestem jakiś no wiecie, o co chodzi, czy coś, tylko ja włączyłem GTA i on był tak już ubrany. Więc ludzie, naprawdę, to nie moja wina. Ale dzisiaj jeszcze się postaramy go przebrać. I ludzie, właśnie, jestem już grubo po zakończeniu wątku fabularnego. Wykonaliśmy wyboru C, tak, czyli takiego, w którym wszyscy bohaterowie żyją. O, nawet tutaj wam teraz pokażę. Wszyscy żyją. Trevorem jesteśmy najbardziej biedni, a najbogatszy jest Michael, bo ma aż 15 milionów. Więc dzisiaj sobie postuntujemy Trevorem niestety. W okolicy Los Santos Customs. Bardzo dobra okolica do stuntu. O, tu mam właśnie nasz garaż, tam polskie auto, tutaj jeepa wojskowego i tu nasz motor, którym dzisiaj będziemy stuntować. Więc poczekajmy chwilę, ludzie, i zaraz będziemy jechali. Będę też, może jeżeli nie stracę trochę czasu na stuntowanie i na spadanie z motorku, to postaram się jeszcze zrobić jakiś wyścig. Znaczy no, wyścig. Napaść jeszcze na komisariat policyjny. Po kamizelkę i tak o, tylko dla zabawy. Więc dobra, ludzie, my już jesteśmy niedaleko Customsów. Pojechali, nie muszę zaznaczać na mapę, bo jeszcze trochę pamiętam mapę. Jesteśmy. Tutaj stuncik taki. What the fuck is that? Co? Mogliśmy, ludzie, naprawdę włączyć nieśmiertelność. Bo właśnie w takim przypadku, no to są moje właśnie stunty. Nie za bardzo umiem je wykonywać, nie jestem profesjonalistą w stuntach.
I poczekajmy chwilę teraz, może się załaduje, pojadę na komisariat odebrać swój no samochód. Motorek znaczy. I postuntujemy z nieśmiertelnością, bo nie chcę, żeby znów tak było, bo jak za drugim razem to już się nie odzyska. Dobra, jesteśmy. Jakiś randomowy samochód. Stój! Dobrze, tu mamy jakiś samochód. Wchodzimy do niego. Jakaś starożytna muza. Tam jest garaż, więc teraz jedziemy. A, tam jest ten. Dobra, to ten. No, jak widzicie, też pewnie nie jestem profesjonalistą w kierowaniu samochodów. Naprawdę, ludzie, nie umiem prowadzić samochodów. Najbardziej umiem na motorach jeździć, na Rufianie, ale no Rufian jest za dobry do stuntów i uznam, że sobie trochę utrudnimy dzisiejszy filmik i ten. No i nagramy z tym. Dobra, ja już jestem niedaleko tego. Już się trochę pospieszyć chcę. Spieszę się. To chyba będzie to Bati. Tak, i od razu mamy. Dobra, teraz na szybko jedziemy do Customs. Customs teraz na szybko jedziemy. Jakiś ten radio. Uuu. Dobra, nie stuntujemy po drodze, bo nie chcę zginąć, poza tym potrzebuję trochę więcej czasu. I ludzie, chcę chociaż wam z 3 stunciki pokazać, gdzie i najłatwiejsze miejsce do stuntów. Więc tutaj tylko zmodyfikuję pojazd. Ludzie, przepraszam za takie przerwy w mówieniu, ale ja naprawdę teraz mam no jakby to powiedzieć, etap chorego gardła i no i właśnie ja się wyciszam w ten czas, no i no kaszlę. Kurde, jest źle zmodyfikowałam, bo nie cały. Dobra, dobra ludzie, musimy jeszcze na chwilę do Customsa wjechać. Otwórz się Customs. Dobrze, niedługo ludzie już będziemy stuntowali. Więc dobra, no więc zaczynajmy. Pancerz mamy, hamulce, mamy silnik, no mamy światła na niebieskie, tablice rejestracyjne czarne, kolory właśnie chcę tylko sobie zmienić, bo odwrotnie. Ja ludzie mam inną kolorystykę, czarno-czerwoną, niebiesko-żółtą, niebiesko-białą. Bo to jest właśnie moja ulubiona kolorystyka, tak moim zdaniem auta najbardziej do siebie pasują, motorowe piątki, jak zawsze zresztą, piątki.
Kolorku czarny, jasny, ten jest pan czerwony. I nie mamy jednak szyb, więc możemy jechać. Jeszcze ludzie tak przed stuntowaniem sobie teraz wpiszę kod na nietykalność. Jakieś radio się włączyło, a ja nigdy nie jeżdżę z radiem. Moim zdaniem rozprasza. Bo od razu taki stuncik. Widzicie ludzie, tu jest ten Los Santos Customs. Tu jest ten Los Santos Customs. I od tego Customsa jedziemy na tą stronę. I tu mamy takie właśnie fajne miejsce do stuntów. Tutaj mamy taką pionową ścianę, pod którą jest bardzo łatwo podjechać. Okej, tutaj tak. I dobra sztuczka. O, i tu jest właśnie jedno z moich ulubionych miejsc do stuntów. Od gazu się odbijecie i tak o. Więc ludzie, to jest najłatwiejszy sposób, żeby bez kodów wjechać na daszek. Wow, tutaj jeszcze z wagonowego przeskoczyłem. Tutaj sobie poskoczymy. Ops. Ju! Dobrze jest, ludzie. Na razie mi stuntowanie idzie bardzo dobrze. Auć, bieda. Mój motorku, wracaj tu do mnie. To jest Bati chyba 800 lub 80 jakoś tak. Dokładnej nazwy wam nie podam, gdzie było nieśmiertelność, a jak ma się nieśmiertelność, to nie można zobaczyć nazwy. Wow, tutaj taki randomowy stuncik. I pyk, ładny stuncik. I obrót. Teraz od... Ludzie, właśnie, to jest najlepsza miejscówka, bo żeby się odbić najlepiej do stuntów, to w tej miejscówce to radzę wam się odbijać od tego czarnego wagoniku. Bo wtedy właśnie najczęściej wam się motor wybije. Zresztą zaraz wam pokażę. O, tutaj randomowy stuncik na koło. I patrzcie ludzie, od tego gazu... No i, aj, kurde nie! Szczęście, że mam nieśmiertelność. No odbiliśmy się, no właśnie, od tego też się da bardzo dobrze ludzie odbić. Zaraz wam pokażę, od czego się odbiłem. Od tego. O, od tego ja się odbiłem. Jak od tego się odbijecie, możliwe, że się odbijecie też od gazem, ale już będziecie musieli być trochę bardziej ostrożni. Więc patrzcie. Spróbujemy jeszcze raz. Teraz... O, odbiję się. Ło! To był dobry stunt. Naprawdę przelecieliśmy spory kawałek, ale za to nasz motor jest w bardzo kiepskim stanie. Jedziemy dalej. Daleko odleciałem sobie. Daleko sobie odleciałem bez pozwolenia. Trevor, tak nie wolno.
Tutaj coś wysadziliśmy, ludzie, że tak powiem. O kurde, co ja robię? Już miałam jechać stąd robić. Dobra. I kolejny film. Stuncik znaczy. Filmik kolejny będzie jutro, ludzie. Ale musicie mi napisać pod filmem, co byście chcieli, żebym ja robił w GTA 5. Naprawdę, bo ja specjalnie na wasze życzenie będę robił. A nie udało się. O! Co to było? Czyśmy właśnie odbiliśmy od daszku i ludzika rozjechaliśmy? Spoko, nie mam pytań. Bardzo dobry stuncik. Au. Wiecie, co ludzie chciałem zrobić, co nie? Chciałem zrobić backflip najpierw 180 obrót wokół własnej osi, a potem backflipa, ale no spadliśmy. Dobra, dobra. Odbiję się tym razem od latarni. No, tu mamy czarno-czerwony motorek, takie kolory mi nie przynoszą szczęścia. Najbardziej szczęście, mówię wam, gdzie przynoszą mi barwy niebiesko-żółte, ale do takich motorków bardziej pasują właśnie takie ciemniejsze, matowe. A właśnie, ludzie, jeszcze się doczepię do komentarzy. To jest mój drugi filmik, co nie? I właśnie chciałabym, żebyście pisali, na jakie kolory bym ja mam robić auto, jakbym miał robić. To już na jakie kolory od razu proszę was piszcie. Bo tak to ja nie wiem, bo to jest naprawdę, są bardzo duże wybory lakierowania, jak dobrze wiecie. Dobra, ludzie, nie do chwilkę, tylko coś zobaczę na mapie. Dobra, jeszcze jeden stuncik i napadamy na komisariat. To odbiję się, wyląduję. Nie. Jednak nie. Dobra, to, tak jak mówiłem, napadamy na komisariat. A jak my teraz stąd wyjedziemy? A tu mam wyjazd. Jedziemy na komisariat oczywiście. A oczywiście, ludzie, ja nigdy nie kłamię, co ja będę robił w filmiku, ale już na następny raz nie będę wam tak spamował, co będę robił. To jest właśnie bez sensu. Kurde, no o kurde, nieśmiertelność się skończyła. Na komisariat spróbujemy wytrwać jak najdłużej, bez nieśmiertelności. Teraz sobie tylko włączam, bo będę stuntował jeszcze przez chwilę, żeby wyjechać stąd, prawda, co nie, ludzie? No niech to szlak. Przepraszam ludzi, są moje naprawdę odzywki, no ale no. No, na Ruffianie mi się lepiej stuntuje, że tak powiem. Ruffian to jest ogólnie 100 razy lepszy motor do stuntów. Lecisz. Ty, no kurde, super skok. Albo nie, bo nie chcę stracić tych motorków. Jakbyście pisali, że chcecie jeszcze stunt na tym motorku, bo wam się podobał ten film czy coś, to ja sobie go chcę zostawić właśnie. Wow. Stunt pierwszej klasy, no. Ale <laughs> właściwie, wow! To był stunt pierwszej klasy.
Dobra, wskoczysz. Dobra ludzie, no nie będę się bawił już teraz w stunty. Naprawdę, bo nie chcę wydłużać tych stuntów właśnie na filmiku. A mi naprawdę zależy na cennym czasie, żeby no wybić część tych policjantów z komisariatu. A no w krótkim czasie ich nie wybiję, bo ich jest tam naprawdę bardzo dużo. Ludzie, ja się naprawdę bardzo staram, żeby to zrobić jak najszybciej. Specjalnie dla was. Mi zależy na moich widzach, jak będę jakiś miał oczywiście. Ja to specjalnie robię dla was, ludzie. Szacunek dla moich widzów. O, jak będę miał w ogóle jakiś. Dobra, już jesteśmy prawie. Tutaj zostawimy swój motorek.